Pan jest z Wrocławia.
Tak, to prawda. Urodziłem się przez y, bardzo długi okres, mieszkałem we Wrocławiu.
Ja też. A gdzie?
Y, na dzielnicy Krzyki.
Tak, ja też.
Tak.
Przeczytałam na przykład, że jest pan e, synem e, aktywnego sportowca. Tata pracował dla Śląska Wrocław w sekcji podnoszenia ciężarów i że,
Tak, to prawda. Był, tre był trenerem kadry olimpijskiej.
i że od samego początku, y, i tak to chyba zwykle działa, e, powiedział panu, y, czy jakoś tak wszczepił w pana mm, miłość do sportu, ale też miłość do odnoszenia sukcesów, do, do samodoskonalenia, do bycia coraz lepszym. Tak było?
Myślę, że będąc młodym chłopcem, kiedy roznosiła mnie energia, to był świetny pomysł ze strony mojego taty, kiedy ukierunkował mnie na sport. Przez dwanaście lat zawodowo uprawiałem e, pływanie. E, I to, to, to był dobry pomysł, aby młody chłopak, e, młody dzieciak e, tą energię w sposób dobry spożytkował.
Spożytkował.
Dokładnie. Próbowaliśmy we dwóch, kilku dyscyplin, a pływanie było tą dyscypliną, w której czułem się najlepiej i odnosiłem najlepsze efekty i sukcesy.
Mhm. Bo zapasów też pan próbował, prawda?
Wielokrotnie. Tak, to prawda.
Mhm.
Wielokrotnie reprezentowałem nasz kraj na zawodach międzynarodowych, byłem reprezentantem na Mistrzostwach Europy. Wielu moich kolegów, z którymi w tamtym okresie trenowałem, dziś są bardzo znanymi pływakami.
Jaki sukces? Co pan pamięta? Ten moment wchodzenia na podium. Gdzie to było?
Pani Moniko, no, wicemistrz Polski seniorów, jedyna, jedyny pływak, który wtedy mnie pokonał, to reprezentant Polski na olimpiadzie, srebrny medalista olimpijski Rafał Szukała. Był to dla mnie bardzo, tak, duży, duży, duża rzecz, ogromny sukces.
Duża rzecz. Czas, pamięta pan?
Czasu nie pamiętam, już minęło tyle lat, że, że ciężko byłoby mi tutaj precyzyjnie powiedzieć, jaki to był wynik, ale ogromne przeżycie, no, bardzo miło to wspominam.